Cześć. Zaczynamy serię Katecheta na piąteczek. Poprosili mnie o to moi znajomi. Pomyślałem także o moich uczniach, z którymi się już nie będę widywał, ponieważ skończyli szkołę. Wyszli ze szpitala, uczniach, za którymi tęsknię i mam nadzieję, że dzięki tej serii, skoro wszyscy nagrywają, to dlaczego nie ja? Dzięki tej serii będę mógł utrzymać kontakt z niektórymi z Was. Pierwszy odcinek nagrywam w niedzielę Trójcy Świętej. Zatem dwa słowa o Trójcy Świętej. Pokażę Wam dwa ulubione obrazy Trójcy Świętej. Jeden znacie. Na wielu lekcjach, w czasie wielu spotkań mówiłem o tym. Trójca Rublowa. To jest akurat ikona, którą dostaliśmy równo 10 lat temu, 20 czerwca 2009 roku z żoną. Jest to prezent ślubny. Pięknie wyraża jedność, równość Trójcy Świętej. Nie jest tak genialna jak oryginał Rublowa, ale jest nasza. Jest naszą ikoną rodzinną, która towarzyszy nam od 10 lat. Jest na najważniejszym miejscu. Czasami ją zabieramy, gdy jedziemy, czasami ją ukrywamy, kiedy na dłużej wyjeżdżamy, a nie możemy jej zabrać, bo jest jedną z najważniejszych rzeczy, jaką mamy. Malarsko nie jest pewnie bardzo cenna, ale dla nas jest bardzo ważna. To jest nasze okno naszej rodziny, naszego małżeństwa na Boga, na tę najpiękniejszą rodzinę, najcudowniejszą rodzinę, jaką jest Trójca Święta. Drugi obraz, którego dawno nie pokazywałem, bo dopiero go znalazłem w jakichś czeluściach swojej szafy, a kiedyś bardzo często o tym obrazie mówiłem. Ten obraz Trójcy Świętej pokazuje, jak Trójca pochyla się nad każdym z nas.
Jak patrzymy na bohatera w centrum, to przychodzi na myśl od razu zdanie świętego Pawła, że jestem poronionym płodem. Ten człowiek wygląda jak poroniony płód. Syn całuje stopy, jak w trakcie ostatniej wieczerzy, jak w trakcie mandatum novum. Po umyciu całuje stopy. Ojciec podtrzymuje jak zmęczonego po podróży syna marnotrawnego, a Duch Święty, ogień, duch wlewa się na nowo i daje życie. Starczy. Katecheta na piąteczek, Niedzielę Trójcy Świętej. Pozdrawiam. Z Bogiem.